Nawijaj trochę. Nie przechylaj się do jebanego aparatu.
Dobra, no już, no. Nie mogę się powstrzymać, kurwa.
Ponawijaj coś.
I cofnij.
A, czekaj.
No.
Co?
Nie, za mały buch.
Dobra, to ściągaj.
Method Mana i tak nie wyjebiesz tu. A co ty pijesz? Skąd masz kumos? Sam kupiłeś?
No, czeku, to jest kurwa smakowe piwko czeku. Berła.
Bateria.
O fuck. No, coś takiego, no. O, dokładnie.
Żyjemy szybko, idziemy do spokoju.
Co się stało?
No pan. Ja pierdolę.
Już ponawijaj.
Żyjemy szybko.
No. No, ponagrywaj trochę, jak tam się po ten.
Dobra, no to nagrywaj.
O, zajebiście, jak tak się na boki trochę patrzysz, wiesz. To oni tak się wygłupiają.
Bardziej lepiej było, gdybyś ty był.
Poczekajcie, spokojnie, ja nie jestem kurwa ubrany do wizji.
Ustaw się na środku tej linii bardziej. No, tej, no tej. <laughs> Okej.
Dobra, i może przelecisz Kalioka, a Biga będzie sobie stała i się patrzyła gdzieś tam, nie? A ty przelecisz wers po prostu.
To być takim statystą.
Pogadaj coś.
Jestem Biga, jestem Kalioka, jestem Fazi.
No.
Ty na klipie też musisz być.
No będę. Skręcimy później.
No mógłbyś być, no jak ten Bartek nawijał.
Już?
Ten
Czemu nie puszczasz?
Tak, to się później w montażu, no. Kurwa, nie, chyba źle, że to robimy ogólnie, bo tu nie będzie, za mało tu będzie, wiesz.
No dobra, no to Teraz przybliżę i będzie drugie, nie?
cokolwiek, nie? No.
To muszą być takie przebitki.
A słuchaj, Fiszu, na przykład-
Czekaj chwilę. Gotowy.
Najwyżej po karetkę zadzwonicie, kurwa.
Nie będziesz w ogóle ruszał ustami, będzie.
Pojarać pierwszy.
Nie, byłam pierwsza.
Dobra, włączamy muzykę.
O, fajowsko.
Drugi pojarać.
Już?
No już leci, leci.
Lecimy. Dawaj tam. Okej.
Chuj tam, nie? No, No jakieś no-name'owe buty macie, to może by no-name'owe ograć.
Można się do nich zgłosić zawsze. Jakieś sierpeckie buty rynkowe.
Już?
Nie, jeszcze nie, jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę.
No, można.
Patrz, co ja mam tutaj. Pa, pa, pa,
Nowa generacja, młoda generacja artystów. Weź Fazi, wiesz, bo bądź taki opiekuńczy jak prezydenci, wiesz. Możesz się czasami schylać, wiesz, do obiektywu, trochę tam porobić jakiś różnych.
Na czym kończy? Na jakich słowa kończy?
Ej, ty, a może gdyby oni szli stopniowo w trakcie jego zwrotki do przodu, co?
Ej, rozejdźcie się tak, żeby was było widać. No nie wiem, jak uważam.
Słuchajcie, jakbyście tak się ustawili mniej więcej w takim rzędzie i szli przez całą zwrotkę klatka, nie?
Olewam te granice i nie chcę tu żadnych ról. Każdy prowadzi się sam. Na własny sposób odbija.
Gdzie, nie?
Wiesz,
Jedzie na Winstrolu całe wakacje.
Ja już kręcę. Włączę muzę i...
Dobra, i jedziemy, tak?
Tak.
To ja pierwszy, żartuję.
że mnie napluła jak na wino.
Bardzo widać, że jestem najebany, czy nie?
Bardzo.
Mam 20.
2 lata?
To już się nagrywa, nie? To już się nagrywa, to
Nie, ja na razie tutaj nie będę.
Teraz już?
obejmijcie tam.
No teraz można podejść bliżej.
Ja już włączę. Leci. Leci. Cześć. Cześć.
No cześć, no
Czołem.
Dobra, no i teraz wszyscy bliżej, wszyscy bliżej, żeby wszyscy się widzieli.
cześć. I tupamy, tak? W lewą stronę.
Tak trochę bliżej, bliżej, bliżej.
Prawą chyba.
Tak lecimy.
Pomachaj coś, jakiś ten.
Już?
No już możemy. No.
Uśmiechnijcie się. Jadu, jadu. Ps, ps.
Tam ci to sobie piknik, kurwa, chyba zrobili, ty.
Coś tam, potęga majestatu, no, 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 potęga majestatu.
Dawaj, kumos.
Machaj.
Bez piwa, nie?
No już jedziesz, kurwa.
Patrz.
Widzę, mało lat kameralny jesteś.
Dobra, ja już kręcę. Jedziesz.
To jedziemy, kumosik. Tylko kurwa, dobrze to nawin.
Dobra, ale moje oczy, kurwa, czeku.
A nie możesz mu zbliżenie jeszcze zrobić, żeby bardziej było...
Większe nie, nie da się, to jest tylko takie, wiesz.
Żeby...
Odtąd dotąd.
A jakbyś zrobił...
Już, już.
W Nowym Jorku tak piszą.
Gocha, kurwa, jakiś Olu.
Ej, ta morda ma kutasa zamiast nosa. To... Ja pierdolę, chyba nie.
To wiecie, nie?
Gdzieś ten noku to jest twoje ciuszki?
Kurwa, ja to za mocno trzęsę, ja nie potrafię takich rzeczy.
Yeah!
A...
Jest taka chujowa, że...
No mi taki najebany stary, że szok.
Widzę.
Nie pierdol, aż tak nie widać. Nawet mi oczy bez
No. Nie ma pitu.
Nie, no nie robimy tutaj, kurwa. Ale to co, nie ma kawałka jak?
O, to jest fajne ujęcie z tą trawką, nie wiem.
Ale myślę, że tego i tak nie wykorzystamy.
Tak.